Cześć widzowie, ja jestem Elf TV, a tutaj jest nasz bohater Alex Drake. Tak, jest stażystą w mediach i ma tutaj coś takiego, aktywny chowaniec, posiadanie chowańca. Chowaniec Sima o imieniu Alex wypełnia go spokojem i pewnością. Chowańce wzmacniają twoją moc magiczną i chronią przed śmiercią w nie do końca zrozumiany jeszcze sposób. No, fajnie.
Uh-huh.
Bardzo dobrze. To ten chowaniec jednak jest bardzo, bardzo przydatny będzie, widzę. No, jak chroni przed śmiercią. No ale dobrze, on tutaj je sobie tost z serem.
Chupa.
Dobrze, niech to je.
Get a whip. Yep. Teebs. Helga Dokina. Where's it Tristan?
Dobra. O, coś tutaj, o, zjedz coś.
Arfa Boshi.
O nie, on jest brudny, a ma tutaj zadania z pracy.
Web Sapub.
Osiągnij stan...
Solus Ofacta.
Chyba nie uda się tego zrobić.
Rena Bay. Buddha.
Wiecie co? To my wrócimy sobie do domu.
Boy. Yib Sequinario.
Whoa, Yikla.
Bobna
Banaj?
Aha, dobra, do domu, no.
Limsha Siba.
Wróć.
Uniso. Solus Bip.
Patrzcie, tutaj są jacyś inni simowie.
Simona Zero. Mm.
To tutaj jeszcze jest? Różni simowie. Tutaj jest ten portal. Ktoś lata na miotle. A gdzie ja mógłbym miotłę kupić? Właśnie. Idź na arenę pojedynków. Tu są jakieś inne wyspy. Dobra, ale to potem, to potem. Nie ma co. O, tutaj. Dobrze. No to potem to zrobimy. No dobrze. Dobra. No to tak. Musiałby tutaj wziąć prysznic i iść spać. Nie, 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 nie. Jeszcze skorzystaj i dopiero potem idź spać. Dobra. Dobra, dobra, no. O, dobrze. Dobrze to zrobił. No dobra, no to on śpi. Chowańca odeślę.
No dobrze. Co tutaj jest? Sen. Smaczny sen. Możemy tutaj pracuj z domu. Idź do pracuj z domu, no. Wiecie co? Nie. Nie, nie, nie. Ty się zwolnisz. Porzuć pracę. Tylko, dobra. Wstawaj. Porzuć. I podejmij karierę. Podejmiesz nową karierę. Będzie, uwaga, uwaga, krytykiem. Tak, będzie krytykiem. Krytyk. Dobrze. Tak, powinien. Jest roznosicielem gazet. No dobrze. Przenieś te papiery z jednego końca biura na drugi migiem. No. No i to jest jego zawód. Za 22 godziny. O, przeczytaj. Aha, dobrze, to nie wie, o nie. Smakosze inspirujące, ten do nich nie należy. No tak, bo jest smakoszem. Ci simowie stają się szczęśliwi i bawią się, jedząc dobre jedzenie. Są nieswoi, jedząc złe jedzenie, i mogą oglądać programy kulinarne, by szukać pomysłów. No to, no właśnie, i do tego krytyka to mu się przyda ta cecha. To bycie smakoszem. Co ty tutaj masz? Okej, no to w tej pracy będziesz mógł to robić. Do woli. Dobrze. Okej, dobrze, niezadowolony z wyników pracy. A ciekawy jestem, ale tego chyba nie można robić zdalnie. Chyba nie, no, nie wiem.
Yumbo.
Szczerze to wątpię, no, ale jakaś tam, może coś tam pisać, wiecie, jakieś recenzje, jakiejś restauracji. Zlot zapaleńców, ale to my chyba nie idziemy, bo to jest seria, wiecie, z magią ma tutaj działać. I dobrze, mamy tutaj... Aha, ważąc, pijąc eliksiry, pojedynkując się. Trzech zaklęć, rzuć zaklęcie.
Tib Tib.
Dobrze, widzowie, to będzie trzeba zrobić. To co ty masz w planach? Oglądać telewizję cały dzień? No nie wiem, czy mi się ten plan podoba i chyba nie mogę tutaj, żeby on coś takiego... O, on romanse ogląda. Kometa. Po obejrzeniu tego gorącego romansu wzrosła ochota do flirtów. No dobra.
O, aresztowany. Dobra. To tak, ty tutaj chowańce, może o, przyzwij chowańca. A chociaż ciągle mu tutaj coś...
Oh, Rufus. Ha ha!
Dobra, teraz odeślij.
Chunky!
O, patrzcie. Dobra, to ty... Mamy tutaj, o, tylko naprawę. Niby fajne zaklęcie, tak jak już mówiłem. To jest niby takie fajne zaklęcie, bo może coś naprawić, ale no ja bym chciał, żeby wiecie, on coś tutaj mógł popróbować, tak? A to mu nic nie ma. Dobrze, więc zamiast myśleć tutaj, co on robi w ogóle?
Oh, and a zook, and a zook!
Gra w gry.
Oh,
Ćwicz magię. Nieokiełznaną. Dobra, ćwicz nieokiełznaną magię. Może coś, jakiś niedbałe magii, wybierz, no nie, anuluj.
Rufus. FCO Fringus. Zorp. Libya.
Może, dobra, on tutaj spróbuje.
Libya.
Patrzcie, to wolniej idzie. O! Odkrył nowe zaklęcie porażenie. Dobrze. Może tutaj kogoś porazić. Ale to wiecie, nie wiem czy... Chyba komuś się coś... Zbierz energię i poraź nią cel. A to kogoś czy coś? Na przykład tą lodówkę możesz porazić? O, jest! Porażenie. Dobra, poraź. Tylko w sumie nie wiem, czy ja bym chciał, żeby on własny sprzęt To chyba do sąsiadów powinien pójść.
Solu.
Widzowie, nie!
Yatzel.
Do sąsiadów, dlaczego nie poszedłeś?
Yakinarb.
Do sąsiadów. Nie, możemy teraz... Zatrudniamy złotą rączkę, czy naprawiamy? Zatrudniamy. On nie umie.
System. Benar Pelka. Bibeza.
Nie umie naprawiać. Dobra. O, przyjdzie we wtorek. O, dobra. No to ty, jego widzę nie ma. Oj, będzie musiał dużo pisać, widzę, co mi się średnio podoba, szczerze. Przy tej, no ale trudno. O, napisz felieton. Do pracy, do pracy, tak. Nie wiem, czy mi się to podoba, że on będzie tutaj...
The kin.
O, patrzcie, naprawia, naprawia. A ludzi można porazić? Można. Właśnie jest takie tutaj zadanie. Rzucić zaklęcie na innego sima. Okej, ale ja bym chciał porazić konkretną osobę. Tego pana. I to nie bez przyczyny. O nie! Dług nam doliczył.
Patrzcie, do rachunku nam przyśle. Ja cię. I mamy 0 symbolonów. Chciałbym poradzić nie bez tego gościa. Bo on, jak myśmy go poprosili o pomoc, żeby nam pomógł w zaklęciach, żeby powiedział nam jakieś zaklęcia, no to on powiedział, że nie ma opcji. Porażenie.
Ka in Chibi. Oh, Obero.
O, zrobiłeś to?
Garibix.
O, co mu się stało? Nie widzieliśmy tego. Okej, ale relacji wcale nie mają.
Shola.
Patrzcie, co mu mówią, go obraża. I
Siwang.
zostawię to bez komentarza. Dobrze. Magia, chowańcy, ćwicz magię, otwórz księgę. No, fajnie, że mamy te porażenie. Podoba mi. No, nowe zaklęcie, tak. I ty oszołomiony jesteś.
Vinva Pomeray Muchi Peachy.
Opisz, ale dobra, to wyślij go do domu, nie?
And Fabi Frenoy. Kajung Zarpo. <laughs>
Fajnie by było, żeby on nam coś powiedział, jakieś zaklęcie. O, sprząta tutaj. O, sam się zabrał za sprzątanie, podoba mi się to. Co ty robisz? Nie! Nie rozmawiaj! Napisz felieton! Przecież to miałeś zrobić! Miałeś felieton pisać. Takie było zadanie. Cel! Ej! Czemu ty pójdziesz spać? Śpi. Nie śpi. Nie śpi. Dobra, niech sobie utnie trochę drzemkę, nie? Wstawaj.
Buna.
Co ty tu masz? Entuzjazmuj się przyrodą. Dobry pomysł.
Omida.
Ale trzeba coś zjeść. Nie można... O! Ktoś tu dzwoni. Nie wydaje mi się, daj. On cały dzień w tym szlafroku chodzi, ale... A, co tam, nie? Sprzątnij, patrzcie, niech se... A to też, to... Rozmyślaj, czy szklanka jest w połowie pełna. Dobry pomysł. A to jest taka opcja, nawet nie wiedziałem, nie?
Huh. Tobla Vul Thanika?
Magia. O, naprawa. Ej.
Ew.
<gasps> O nie! Ta lodówka! Patrzcie! Porażenie. Ta lodówka, co myśmy wzywali tego. To przecież myśmy to mogli naprawić.
Vip Frog.
O, zepsułem.
Van Ahoy.
I teraz naprawy rzuć.
Yanrozuwa.
Hmm.
Dobrze.
Hmm.
Ej! Co ty robisz?
Ah.
Ty miałeś zaklęcie na prawa.
Ah.
Ja nie, ja tutaj jednak. Naładowanie magią, fajnie. No. Chociaż, no nie wiem, czy tak dobrze wcale. Chowańce przyzwij. Chowańca. Nie podoba mi się chyba to. Chociaż on coś tutaj ma wykupione, nie? Rozładowanie. Dobrze. Chociaż nie wiem, czy to dobrze tak naprawdę, wiecie? No w sumie, no bo to rozładowanie coś tam daje też, wiecie. Możesz rzucić chyba silniejsze zaklęcie. No to możesz sobie poćwiczyć. Albo dobra, to na razie może...
Go
O!
Velo Ka.
No przecież on sam zaczął.
Oh, Repsig.
Z własnej inicjatywy, ale ci simowie widzowie to oni...
Uh-huh.
Oni coś takiego jak własna inicjatywa to niekoniecznie znają. Kupisz sobie książkę, a mianowicie kupi poezję, nie romans, umiejętności i nie charyzma, nie fitness, gra, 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 komedia. Pewnie się domyślacie, co chcę. Chcę, moi drodzy. Gdzie to tutaj mamy? O, pisanie. Okej. Problemy z odmianą. Nie! Kasy nie ma na książkę. O, ktoś tutaj do nas przyszedł.
Yazip. <laughs> Bimbus.
Dobra. Mógłbym być złośliwy i te wredne i ci poradzić, ale nie będę. Nie, dziś nie można nawet.
Dodavepi.
A to nawet i dobrze.
Omiva Dodavepi? Pomeray Quas. Obero.
Żartuj o toaletach.
Yada Felt. Pando. Snursh.
Nie wiem, czy to... Pewnie. Czemu ma nie lubić komedii? Nie widzę. Okej, jakie masz naładowanie? Ale w sumie, patrzcie, nie wiem, jak on mógłby się inaczej rozładować. Może jak to by osiągnęło całe, to już by się mogło wyzerować, tak mi się wydaje. No bo patrzcie, tutaj jest to w punktach to możliwość rozładowania. Nie wiem, więc... O!
Dobrze. O, jak coś tam sobie oglądasz. Widzę, on lubi ten telewizor. Bardzo lubi. To jest chyba jego ulubiony mebel. W całym domu. Dobrze. Odeślij chowańca i możesz sobie tutaj... Możesz, bo my mamy zaklęcie porażenie i naprawa. O, poproś o trening magiczny. No właśnie my jednego poprosiliśmy i on powiedział, nie, nic ci nie powiem. Dobrze. Dobrze. A pojedynek byłby niegłupim pomysłem, wiecie? Może z tą? Bo ona wiem, że w magii jest taka mało...
Huh, boy, mo.
Zjedz to, a mi jeść to.
Oh.
A, jest dopiero jest czwarta w nocy, co? Jest no taka początkująca, tak. No dobrze, to ona śpi, a dlaczego my nie śpimy? Nie wiem, no chyba się wyspał nasz sim. Tutaj chyba będzie jadł. O, zmywa naczynia, no dobrze, dobrze. Trzeba, trzeba. O nie, 2 godziny do pracy. O, pracuj z domu. <laughs> Nie. A możemy iść do pracy? Bo ja bym jednak chciał do pracy iść. No nie. Nie, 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 nie. Do pracy, do pracy. Idziemy do pracy, widzowie. Symuluj chorobę, porzuć pracę, nie. W sumie, czemu nie? Nie, nie porzucaj, nie porzucaj. Anuluj. Nie, nie, bo to nam wyzerowało. Idź do ale dobra, my jeszcze nie zaczęliśmy chyba dnia, wiecie. Nie chcę, żeby on z domu pracował. Przecież nie byłoby to takie... No mamy 0 simoleonów, no jest to bardzo niepocieszające. Plusem jest, powiem wam, że pokażę wam fajny plusik. O, zrób sobie fotkę z ręki. Teraz patrzcie. Cyk, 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 cyk. I uwaga, uwaga, sprzedajemy! Na 34, no kokosy może to nie są, no. Może i nie są. No nie są, no dobra. Nie będziemy ukrywać.
Ale zawsze coś. No dobrze, ja bym chciał, żebyś ty poszedł do pracy tak normalnie. Nie możesz. No trudno, no. Magia.
Uh-huh.
Musimy... No dobrze, no może tam pojechać, nie? Dobra, to tak. Podróżuj. O! Ten pojedynek mieliśmy przeprowadzić. Zapomniałem. Dobrze, że sobie przypomniałem. Wtedy ona nam zdradzi jakieś jedno zaklęcie.
So, boy, so what?
Tylko nie wiem, czy ona zna zaklęcia. Co? A dobra, zaraz to będzie. Czy ona zna zaklęcia? Pojedynkuj się o... A wygrywaj różdżki lub miotły. Co możemy tutaj... O co możemy zawalczyć? Możemy zawalczyć o... Uwaga, uwaga. O artefakty, czyli o różdżki lub miotły. No, dobry pomysł, ale możemy zaciekły pojedynek. To chyba o... No wiecie, kto jest lepszy. O składniki eliksiru, o wiedzę, naucz się nowych zaklęć, przyjacielski. Ja bym może o artefakty, nie? Chociaż artefakty można sobie kupić, wiecie? Może o wiedzę lepiej. A o wiedzę.
Arogaba.
Ah, so
No, dobra.
Nasty be fleen.
Philibot?
Namisa.
Dobra, niech się pojedynkują. Zobaczymy, jak to wygląda, bo jestem bardzo ciekawy tego. Wychodzą przed dom. Dobra, wychodzą.
Ari
No i co, no kto wygra? Dobra, trochę za głośno, czekajcie. Troszkę za głośno, ściszę ja ciupeńkę.
Ari Bayo Freebus.
O!
Humza.
Kto wygra? O! Wyrównane starcie, chociaż...
The North what's up?
Nie, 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 nie. Dobra, jest tak. O nie, ona chyba wygrywa.
Ah, roll it.
Nie!
Ah, zap.
I my przegraliśmy?
<laughs> Suna. <laughs> Oh no.
Porażka, a i on teraz musi oddać jej coś,
Franjwaga Lastubo.
Garsafrong.
bo to były artefakty, nie?
Brinka. Kimba.
Czy o wiedzę? Nie, o wiedzę!
Ulak.
Upate.
<laughs> Storna
<laughs> Doroy.
To musi jej powiedzieć jakieś zaklęcie.
Flame.
Tyle dobrze, bo jeszcze coś oddawać jej musieli.
Skeebs Sabula, huh?
A nic nie mamy. No, mamy jakąś tam wiedzę.
Fremic Shinishi.
Patrzcie, mówi jej tutaj, nie?
Barl Payfamyan.
Że musisz tak zrobić, tak rzucić.
Yags.
Wkurzył się.
Sigluna Biro Binakapa.
Porażka i agonia.
Falabalom.
Ah.
Nie.
<laughs>
No właśnie.
Ooh, Harpin.
Huh?
Mieć większe szanse. No dobra, będziemy rozwijać.
Ah. Uh-huh.
No to musisz tutaj przyzwij
Wadida.
Close it, close it, close it.
chowańca
Blah, Darza.
<laughs> Oh, Yibs.
i ćwicz magię
Ribi.
Renata.
złośliwą, bo
Top.
Ha.
praktyczną mi nieokiełznaną już.
Nope.
Przećwiczoną.
Ha ha.
Wkurzył się, oj, Nie. Ej, do komputera naszego, to jest nasz, wyślij do domu.
Ip.
No, coś takiego, nie? Widzieliście? Taka bezczelność.
Libius.
Dobra, ale dlaczego to, patrzcie, teraz mu w ogóle nie wychodzi, nie?
Bipso V.
No dobra, zostaw. Jak ci nie wychodzi, to zostaw.
Oh, Bip.
Podróżuj samemu czy z kimś? Samemu. Przecież nie schowaj chowańca! Ja. Nie schował. Do San Meishuno. Dobra, chyba sam się... No tak, żeby było, wiecie, nie? Ta dmuchawa gdzieś musi być. Tu będzie chyba, na zamożnych przedmieściach. No chyba w ogóle to wiecie, chyba wszędzie jest. Chyba tutaj daj. Dobra. No dobrze, widzowie. Co? Patrzcie, ona tu jest. Przyszła. Chowaniec się schował? Nie! Jeszcze ktoś się ten, ale to oni chyba wiedzą, Sima. Odeszli na wszelki wypadek. Co my tutaj mamy?
Tenabib. Mepure.
Porozmawiaj, okej.
Blonif. Apollo.
Z kimś tutaj rozmawiasz? Bardzo dobrze. O, ktoś tutaj napiwek, ale nie mam dużo kasy, więc piwku nie dajemy. Nie wiem. O, tu jest ta dmuchawa, dobrze. Usiądź i wypróbuj. Bo tu musimy tak. Trzech różnych smaków. No dobra, widzowie. No dobrze. Ja ten odcinek już kończę, a dalsze przygody w następnym odcinku. Pa!